Ludziska, słuchajcie, dzisiaj tu Audi, przyjechałem do rodzinnego domu. Yy, problem jest taki, że dzisiaj na dworzu jest, no jest uwalona strasznie, nie? Ale słuchajcie, jest piętnaście chyba stopni na dworzu. W końcu odwilż, ale zobaczcie, co się dzieje, nie? Był, była zima, zasypało drogę, nie można było wjechać. A teraz zobaczcie, co się dzieje, jak jest piętnaście stopni. Patrzcie. To jest po prostu tragedia, nie? Zobaczcie, jakie kolejny zrobiłem. Ulgnąłem tu w ogóle i nie mogłem przejechać. A ta droga ma trzysta metrów. Zobaczcie, tam w ogóle bajoro się zrobiło na, na polu. I żeby tam dojechać do szosy, to jest tragedia, nie? Tą drogę przejechać. Hmm. Także piszcie w komentarzach, co zrobić, żeby taką drogę, żeby taką drogę, nie wiem, jakoś tanio zreperować. Były tu sypane kamienie, piach. E, głównie to kamienie i piach i to co roku jest ten sam problem. I to nic nie daje. Na całej drodze były kamienie, na całym, na całej drodze był piach. Wywrotki tu przyjeżdżały, wysypywały i dalej jest to samo. Może jakąś szlakę, ale czy szlaka sama to też raczej, raczej się zmyje gdzieś i nie będzie tej szlaki. Także nie wiem. A słuchajcie, tu w ogóle stoi takie sobie auto. Słuchajcie, stoi auto. Kuzyn je kupił na oskurowanie tak zwane. Czyli co? Słuchajcie, tu jest auto, które kupił do oskurowania na kołach stalowych. O, tu już rdza go je. A słuchajcie, zobaczcie sobie te... O, skrzypi. Słuchajcie, te auto ma skóry bananowe. To jest rzadkie w tych samochodach. Z wyposażenia też jest bogate. Elektryczne szyby, szyby, lusterka. Słuchajcie, nawet elektryczny fotel. Klimę. Klimę to ma. Te fotele zajechane. Auto ogólnie jest strasznie zajechane. No to mówię, to jest takie auto do wyciągnięcia, wyciągnięcia tego, co z niego cenne i opchnięcia, nie? I zarobienia trochę na tym. Ktoś sprzedał za, wiecie, za grosze, a kuzyn sobie na tym może zarobi. Chyba tempom, tempomatu to, to nie ma, nie ma. No i co, co wam powiem? No to... No te Mondeo, słynny zegarek za trzy złote z, od Chińczyków w Mondeo. Ale... Dobra. Słuchajcie, ja idę.
Idę trochę na podwórko. W ogóle tu kolejne są takie, że masakra. Wieje trochę, zrobiło się chłodno, słońce zaszło. Słuchajcie, tu w ogóle, nie wiem, wiatr pewnie wieje i mnie słabo słychać. Przejdę tutaj na podwórko. Słuchajcie, ludziska, reasumując, e, na wsi minusem jest właśnie droga, nie? Bo jak macie długą drogę, jaką jak ja mam trzysta metrów, to uwierzcie, że to jest problem, bo tak, w zimę wam zasypie, dzwonicie do gminy, mówią wam, to jest prywatna droga, niech pan sobie sam ją odśnieży. No dobra, i co mam trzysta metrów brać łopatę? No bo tak robimy, bo innego wyjścia nie ma, nie chcę odśnieżać. A wiosną jest ten sam problem, bo ten śnieg jak stopnieje, no to właśnie jest taki problem, że nie idzie wyjechać z żadnym samochodem i słuchajcie, jak się nie ma sprzętu na wsi, żadnego ciągnika, no to jest ciężko, no bo co, ręcznie wypchać, a uwierzcie, że nie, nieraz się wychodziło z samochodu i wpadało się dosłownie, no nie, że po kolana w kałuże, ale no powiem wam, że głębokie te kałuże były, bo nieraz są dołki, wiecie jak to jest. Słuchajcie, nie wiem, co zrobić z taką drogą, czy żeby to też drogo nie było, żeby to, nie wiem, zasypać szlaką, no ale że z samą szlaką nie można tego zasypać. E, nie wiem, by było trzeba zrobić jakieś podłoże z, z piachu i dopiero na to chyba szlakę, nie? Ale to też ta droga trzysta metrów, wiecie, to drogo to wyjdzie, nie? A powiem wam, że no mamy dość już tego wypychania tego już przez tyle lat, no masakra. I słuchajcie, jeden samochód drugiego nie wyciągnie, bo ulgną oba, nie? To trzeba mieć jakiś większy sprzęt, jakiegoś, jakiś ciągnik czy coś. A sąsiedzi są tacy, że no słuchajcie, no nie przyjadą, no może je ewentualnie rzadko kiedy, jak się kogoś poprosi, to z wielkim bólem przyjedzie, nie? A jeszcze mi powiecie, że o, by może tu masz pełno gospodarzy, to by ci kamieni wysypali. Nie, słuchajcie, w tych czasach ludzie są tacy, że nie chce jeden drugiemu pomóc i nie chcą dawać takich rzeczy, także też jest ciężko, no co ja powiem, no nie będę, no wiecie, jak się macie prosić kogoś, to też tak, no nie, co, nie chce dać, to nie da, sam widzi, że jest problem, to jakby miał dać, to by dał, tak? No. A wy tam piszcie jak, no wiecie, w mieście jest ten, ten plus, na wsi w ogóle jest plus, że jest cisza, spokój, ptaszki wam rano ćwierkają, kurki, wszystko pięknie, cacy, ale no ta droga to jest takim codziennym koszmarem, żeby z niej wyjechać, bo nie mówię, w zimę nie wyjedziesz, we wiosnę nie wyjedziesz, jedynie chyba, że w lato, jak to obeschnie, to tam nie ma problemu, nie?
Też już tam sypali na tą drogę kamieni, tak wiecie, gdzie tam wyzbierali, u nas tam gdzieś mama łaziła, wyzbierała, gdzieś tam sypali, e, pia piachu też wywrotkami sypali, piach zmyło i tyle, i tyle z tego interesu. Także macie jakieś pomysły, jakby to można tanio jakoś zreperować taką drogę, żeby się nie męczyć? Chociaż i tak pewnie nie da się, ale no, wiecie, kto nie kombinuje, ten nie ma. <laughs> Nie. To by było na tyle, ludziska, słuchajcie, w tym vlogu. E, dzięki, że mnie oglądacie, subskrybujecie i łapkujecie. E, chcieliście takiego małego vloga z pleneru, to wam dałem. Nie, mo mogę coś tam więcej nagrać. To był taki, o, tak se nagrywam, bo się nudzę, nie? Także chciałem wam pokazać, jak wygląda mniej więcej życie na wsi. To znaczy, droga jest takim codziennym koszmarem właśnie. A piszcie, jak u was.